Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Już niebawem z moim wujkiem wyjeżdżamy do Rumunii, zatem zobaczcie, jak przygotowuję się do takiej wyprawy. Pierwsze, co należy zrobić przed wyjazdem, to jak kończy mi się już limit przejechanych kilometrów, a mam instalację gazową, trzeba przyjechać na przegląd. Gdzie przegląd? Oczywiście w Nysie u Salachny.
Always first at the finish line. First to the plate when it's dinner time. First to escape when this shit goes down and these motherfucking clowns finna finish mine. Flow too real, hit 'em with a rhythm rhyme. Tim's on cause it's cold in the wintertime. I'm a boss, yeah, you know that I'm finna shine. Got the money in the bank like it's intertwined.
Nasz warsztat zajmuje się montażem instalacji gazowych do przede wszystkim amerykańskich samochodów, takich mniej więcej jak tu widzicie. Od kolegi Dronozaura, który do nas zawitał, żeby zrobić serwis, tam już któryś z kolejny. No i zajmujemy się też mechaniką pojazdową, tam jest warsztat mechaniki pojazdowej, tu mamy stację kontroli pojazdów. Robimy wszystko przy samochodach.
Filtr wymieniony fazy lotnej plus filtr, gdzie jest pod spodem fazy ciekłej w reduktorze. Zajęło nam gdzieś około 5-10 minut. Jest dobrze usytuowane, także można to szybko zrobić. Jeżeli byłoby gdzieś schowane mocno, no to by nam zajęło to dłużej.
Let me tell 'em one time, I've been on the grind, this my prime. Huh. Let me tell 'em one time, I've been on the grind, and this my prime. Yeah, I'm sorry for the wait, didn't think I'd come.
W ramie Dronozaura jest zamontowana instalacja gazowa Prince. Jest to taka najwyższa półka, jeżeli chodzi o instalacje gazowe dostępne na rynku. Zamontowane są tu wtryskiwacze gazowe japońskie Keihina, tu jest reduktor zamontowany do 500 koni. No i w zasadzie no, jeszcze sterownik od instalacji gazowej. No i co? No, najlepsza instalacja, polecamy. Przyjeżdżajcie do nas, zamontujemy, będziecie zadowoleni. Mamy auta zastępcze, także jeżeli jesteście z daleka i potrzebujecie przyjechać, możecie Nysę pozwiedzać, bo jest fajne miasto. Dysponujemy kilkoma autami zastępczymi, także zapraszamy.
Tutaj słuchaj, teraz jest dociśnięte do maks.
No wezmę to patelniak i zobaczymy jak.
Wczoraj byliśmy u Salachny Auto i robiliśmy przegląd gazu, który na wyprawę jest niezbędny, a dziś znajdujemy się u wujka Zbyszka, czyli artysta technik w pełnej gotowości. Przygotował stelaż pod panel solarny, z którym mieliśmy problem na ostatniej wyprawie we Włoszech, ponieważ woda, deszcz, który padał zatrzymywał się pod panelem i no, wydaje mi się, że trochę rozwarstwiała się obudowa od namiotu, więc tym razem chcieliśmy tego uniknąć, także wujek zmontował świetny stelaż i właśnie go montujemy.
Czy my będziemy ucinali to, Marcin?
Na 500.
Będziemy to ucinać, czy zostawiamy to po prostu?
Zostawmy, no, w razie co zostawmy.
Zostawmy, tylko przewierćmy. Tak, przewierćmy tylko i...
No.
Żabkę tylko i przewiercimy, zobaczymy.
No i dobra, trzeba dawać, który przyciemniał. Dobra, pół gwintu. Tak, wiem, ja dawałem podkład. Akurat zobaczymy, ile prądu to daje.
Dobra, wiesz, a ja... To jest...
No, 4 godziny potrzebuję, żeby teraz naładował 8%.
No to ma... A 8%?
No. Wczoraj trochę pomęczyliśmy się z panelem fotowoltaicznym, ale też trzeba przygotować się w studiu do wyjazdu. Co zabieram? Zobaczcie. Wiadomo, że żeby przeżyć, trzeba jeść. Jest zrobiony jeden koszyk, a w zasadzie pudełko bądź case, jak to woli, z jedzeniem. To, co mamy w case'ie, to ogórki kiszone, jakieś wafle kukurydziane, pudełka, puszki z tuńczykiem, trochę makaronu, oczywiście kawa musi być zmielona, jakaś kasza i takie nawet ciekawe bułeczki, jak to się mówi, mini garlic w indyjskim stylu. Zobaczymy, czy przydadzą się na ogniu. Jakaś mieszanka studencka, jakieś tutaj małe przysmaczki. No i oczywiście napoje izotoniczne do picia. Pamiętajcie, to może być wasza reklama. No i to czasem musi być dla smaka. Biorę ze sobą 8 puszek, czyli każda puszka praktycznie na dzień, ale jest nas dwóch, czyli wychodzi, że 4 puszki na głowę na tydzień. Ale będzie impreza. Prosta matematyka. Przejdźmy zatem dalej. To jest taka walizka, w której zazwyczaj jest wszystko i nic, począwszy od apteczki po kleszczołapki w razie gdyby jakieś naprzykrzające się kleszcze do nas się przyczepiły. Jest żyłka, oczywiście taśma, zapalniczka, benzyna, są też krótkofalówki, gdybyśmy mieli się rozstać, a trzeba byłoby gdzieś iść. Oczywiście jest żabka, ale nie żywa, tylko taka.
Czołówka, która zaraz zostanie przeniesiona do samochodu. Gdyby nam było zimno w ręce, prawdopodobnie nie będzie. To mam jeszcze taki ogrzewacz, już wcześniej go wykorzystywałem chyba z 2 lata temu, także po prostu jest, można sobie ogrzać rączki. Nie wiem, na jaką temperaturę się szykujemy, ale wydaje mi się, że w nocy może sięgać nawet 4 stopni Celsjusza. Oby była wyższa. Wiadomo, wiertła, bity, klucze i tak dalej, i tak dalej. Super glue, sznurki i jakieś inne małe badziewia. Baterie, zapasowy kabel, to wszystko znajduje się w tym case'ie. Oczywiście trzeba być czystym, także ręcznik musi być. Żebyśmy nie zmarzli w nocy, są śpiwory do minus 7 stopni, temperatura komfortowa to stopni 0. Wydaje mi się, że akurat te śpiwory się sprawdzą idealnie, ponieważ w Dolomitach, jak byliśmy, było około 14 stopni i tamte śpiwory mogą być trochę już za zimne. Oczywiście tu są krzesła, poduszki pod głowę, jest hamak, którego nie wiem, czy użyjemy, ale być może jak gdzieś zadokujemy się przy drzewach, to może zrobimy chwilę relaksu. Rzeczy kuchenne to oczywiście kubki, w których pijemy kawę, herbatę. Dodatkowo mamy palników kuchennych 2. Do tego takie naboje, plus gdyby nam się nie chciało odpalać krzesiwem ognia, to też jest taka rozpałka. Kawiarka musi być, sztućce, proszę bardzo, są, talerze również, garnki, są dwa zestawy. Tu kawiarka, bo wujek jest kawiarzem, mam nadzieję, że tym razem woda nie będzie zgniła. Tak, oczywiście nie brakuje nam żadnej gąbeczki czy czegoś do czyszczenia naczyń po jedzeniu i w tym oto małym pojemniku jest coś takiego do zrobienia ogniska, czyli stawiamy sobie domek i dorzucamy sobie tam drewienka. Siekiera oczywiście jest i mała, i duża, gdybyśmy jej potrzebowali, a w zasadzie ich. Gdybyśmy napotkali jakieś problemy na drodze, no nie wiem, nie daj Boże, coś nam się popsuło albo spadłyby drzewa, no to mamy też rzeczy techniczne. Jesteśmy ubezpieczeni w Tomahawk, czyli mały toporek, mała siekiera. Oczywiście nie wolno zapomnieć o rękawicach. Mamy również, gdyby trzeba było, piłę szablastą, wkrętarki, jest również gumówka, młotek, kompresor, którym da się napompować koło. Wiadomo, że na wszystko nie można być przygotowanym, ale staramy się mieć, no, to co wypadałoby mieć. Oczywiście tutaj jest zestaw kluczy. Proszę bardzo, to jest chyba podstawowe, co trzeba mieć, bo są różne bity, są imbusy, no i są klucze nasadowe. Także jak na razie To chyba wszystko. To, co zabieram z dronów, to tak. Na pewno będzie Mavic 3 w wersji Cine. Dodatkowo będzie Mavic Mini 3 Pro, którego mam w takim case'ie. Z ciekawości mam tego małego bzyka, który jak na razie mi się nie podoba. No dziwnie dla mnie lata, ale mam nadzieję, że w Rumunii no, przekonam się do tego drona, jeżeli nie będzie oczywiście wiało, bo wydaje mi się, że on jest bardzo podatny na wichry, wiatry. Wykonuję zdjęcia ZV-E10 na ultra szerokim kącie 7,5 mm, tu jest przesłona T2.9. Co jest fajne, no to oczywiście to, że obracam ekran i mówię: dzień dobry, witam w nowym odcinku. Dziś znajdujemy się tu i tam. A, jeszcze zapomniałem, mam ze sobą tego drona i tym dronem nie latałem praktycznie w ogóle. Jest to Avata 2, Awaty jedynki nie biorę, przetestuję również tego drona. Mam nadzieję, że jakość obrazu będzie o wiele, wiele lepsza. No i oczywiście jest to combo pack z trzema bateriami i goglami, które są niezbędne, aby mieć wizję. I to jest wszystko to, co zabieram. O!
Otwarte!
Otwarte!
Dzięki, cześć. No co ty znowu kręcisz, kurczę? Powiedz mu coś, Marcinie.
Nie wiem.
Masz.
Jak tam?
Jest, patrz, na coś nadepnąłem.
Wujek przyjechał z pisankami. Zabieramy pisanki na wyprawę.
Kurczę, paluszków nie ma.
Nie ma paluszków? Wujek pokochał ostatnio paluszki beskidzkie. One są z Beskid. No ale wziął precel. Będziemy jedli, będziemy jedli.
Marcin, co?
Także aktualizacja statusu, jeżeli chodzi o jedzenie.
O co?
O jedzenie, jeżeli chodzi. Dobra.
Cukierki wziąłem dla dzieci, winogron wziąłem dla nas.
No, to czyli tak.
Marcin.
Winogron do lodówki.
Tak, do lodówki. Tak.
To jest lodówka. Co to jest? Jedzenie dla kota będziemy jedli? Jednak paluszki wziął.
Beskidzkie.
Śniadanie, obiad, kolacja, wiadomo co będzie jedzone. Dobra, przechodzimy do pakowania.
Ten, przeszkadzamy, wiesz, tam z boku. No nie, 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 bo to tam. Proszę pana, proszę pani, czas ruszać w podróż. Jutro o 7:00 startujemy i co mogę powiedzieć, to jedyne sławne hej przygodo, niech niesie nas wiatr. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.